Edukacja finansowa to najdroższa wiedza świata. Mam ją dla Ciebie za darmo, totalnie za darmo. Cześć! Jestem Wiesława. Pokażę Ci, dlaczego ta wiedza jest warta miliony. Dlaczego edukacja finansowa jest taka ważna? Na Harvardzie możesz się uczyć za grube pieniądze, około 800 tysięcy złotych, uczą teorii. Prywatni coache to około 2000 złotych za godzinę. Różne kursy online od 5 tysięcy do 15, podstawowe informacje, które dają. Miliony stracone przez ignorację. Prawdziwa wartość edukacji finansowej to zaoszczędzone straty, czyli miliony złotych. A dzięki temu można zwiększyć zyski setki tysięcy rocznie. Czyli to są mądre decyzje, bezcenne przez całe życie i które prowadzą do finansowej niezależności. Nie ma ceny. Patrz tutaj, mogę Ci dać dostęp do jedynej w Polsce darmowej edukacji finansowej. 13 ekspertów live w sesji codziennej analizy. Społeczność ponad 2000 osób, wartość ogromna. Wasza cena? 0 złotych. Matematyka wartości. Jeden dobry trade, zwrot 10 lat płatnych kursów. Uwaga, to jest wyłącznie edukacja finansowa, nie gwarantuje zysków. Każda inwestycja wiąże się z ryzykiem straty. Napisz wartość, jeśli rozumiesz, dlaczego ta wiedza jest bezcenna. Milionowa edukacja.